Część zabijania gołębi druga. Stwierdziłem, że lepiej nakręcić drugą część, bo pokazałem tylko 4 gołębie, więc bez sensu. <clears throat> Gołąb następny jest, jakby to powiedzieć, pode mną, nade mną, gdzieś koło mnie. I tutaj Niko z giwerą biegnie, by go zneutralizować. Do tej pory nie wiem, gdzie on jest, więc idę na ślepo. Czy coś świeci? Nie. To słoneczko. Powinien tu gdzieś być. O, jest. Jest i on. To się ustawimy i go zabijemy. Nie ludzi, tylko gołębia. Teraz jesteśmy dobrym obywatelem, zabijamy tylko gołębie, ale i pomimo tego policja nas ściga. Czyżby inne prawo w Liberty City było? Nie zabijać gołębi. Ha, widzieliście ten trik? Jak się skacze, żeby się nie zabić. To jest moje auto? Moje. Następny gołąb w pobliżu nas jest tu. Jest tu. Tu dokładnie, dokładnie jest tu. Nie, to nie mój wóz. Chrzanić to, bo wygląda tak samo. Mam nadzieję, że to jest czternapędówka. Ale niskie podwozie ma to już zesrane. Najpierw ucieknę, a dopiero będę gonił potem. Gonił. O, Bobcat, Bobcat mi się przyda. Skakuj szybciej, bo zaraz nam odjedzie. Znaczy Bobcat. To nie wiem, co to jest. Ranchi. O, Ranchi. Bobcat wygląda zjebanie. Okej. Oczywiście znacznik mi zniknął. Oho. Okej, z drogi, z drogi. Z drogi, bo jadę. Pewnie znowu jest jebany na dachu. Czy tymi schodkami się dostanę na dach? Dostałbym się, ale one są schowane. <coughs> Jeszcze raz, gdzie to jest? No tu, no z prawej strony. Nie, zamknięte. Jakieś inne schody?
Dobra, wyskakuj, Niko. Tędy pewnie nie wejdę. No jakże. Tu jakiś uniwersytet jest. No jakże schody przeciwpożarowe ma schowane. No nie, to jakiś ośrodek przeciw... Żeby ludziom żyło się lepiej. Ech, to widzę, tutaj się nie dostanę. A może go skminię tak z daleka, o. Mamy snajperkę, to może go zobaczymy. Zobaczymy go z daleka. Może się zczaił gdzieś. Dobra, skoro się nam gołąb nie pojawi, to go... Chociaż może być też z tej strony. Nie, chrzanimy go. Później sobie go poszukam. Kolejny jest tu gdzieś w zaułku. Gdzie jest ten zaułek? Teraz tak... Nie no, tu go już pewnie zabiłem. Tu jest. Tego pewnie będzie łatwo znaleźć. Z drogi. <clears throat> Niko jedzie. Wytępić gołębie. A to w parku jest. No i z większości gołębi nie zabijałem, bo go ich nie widziałem. Teraz mam mapkę, to może i o, jest gołąb. Jest gołąb i go tutaj zaraz seryjką. Może go pałką zabiję. Zabiję go pałką? No nie da rady go pałką zabić, muszę go zestrzelić, żeby mnie policja goniła. O, na szczęście żaden frajer nie zadzwoni po policję. Następny gołąb, dawaj mapę z powrotem. Gołąb. Tu. Tu. No tu pewnie znowu będzie na dachu.
Ludzie z drogi. Rosyjskie radio podobne do radia Eski jak zwykle. Innego nie słuchamy.
Congress, blah, blah, everything that isn't suitable for children, but they're not listening.
Bo inne są do dupy.
Try the Vindication Angel Curse Buster BC.
Co tam się tak na czerwono świeci?
That's right. The Vindication Angel Curse Buster BC monitors television and movies for profanity and replaces it with a convenient, similar-sounding word.
No niektóre gołębie chyba trzeba będzie załatwiać helikopterem.
Plus, if your children try to watch
Czy ja dobrze zaznaczyłem? Czy ja dobrze dojechałem, bo zaznaczyć zaznaczyłem. A on jest tu na środku i to w ogóle na tym. To w 100% jest na dachu, nie ma siły.
send a text message immediately so you can feel like you're parenting even when you're not. With Vindication Angel Curse Buster BC, you never have to worry about your children being exposed to profanity, nudity, bestiality, polygamy, drug or alcohol use, mooning, heavy petting, teabagging, attractive teen girls in bikinis, homosexuality, or science.
Jest jakiś wjazd? A może frajera zastrzelimy.
Curse Buster BC.
Albo nawet do niego dojdziemy.
Editing reality.
O proszę. A to metro w ogóle. Dobra, to poczekamy na pociąg. On się tu nie zatrzyma. Stójże. No i jak ja mam wejść na dach? Ty sobie pojedziesz. No nie wejdę. Tu spadnę. Coś mówiłeś? Coś mówiłeś, pytam się? Ale go dźgnął tą pałką, Jezu. Animacja. <laughs> Dzięki Bogu jestem biegaczem. Fajnie. To uciekaj. Uciekniesz, czy będzie się mnie ze mną bił? Ale uciekł. Dobra. Pewnie go zabiłem samym tym, że przewróciłem go. Mam pomysł. Odpalaj. Nie, to głupi pomysł, bo ja tam nie doskoczę. Skakuj na ten samochód głupi. Skakuj na ten głupi samochód.
Wskakuj znaczy wskocz i nie zeskakuj. No to... Okej, udało się. Udało się i widzę, że to będzie też ostatni gołąb. Czyli łącznie pokazałem chyba, że spadłem. Dobra. Dobra, to kończę. Pokazałem z 5 gołębi. Było sympatycznie. Cześć.